Z nami Marcin Krasnopolski, trener Akademii Łódzkiego Klubu Sportowego. Jak w Akademii Ł K S odbywa się proces przechodzenia z tej piłki dziewięcioosobowej na jedenastoosobową? Jak on wygląda?
Witam wszystkich. Przejście wygląda tylko tyle, że zmieniamy tak naprawdę długość boiska. Wcześniejsze zachowania w piłce dziewięcioosobowej, jedenastoosobowej wprowadzamy już są te same, więc jeżeli zawodnik rozumie, ba-, bazujemy wszystko na, w postaci ćwiczeń, które mm, są na podstawie właśnie rozumienia gry, jest mu wtedy łatwiej to przejść, bo te dane sytuacje w piłce dziewięcio-, jedenastoosobowej są te same tak naprawdę, tylko jedynie czym się różni, to właśnie długością boiska i większą bramką.
To kiedy tak na dobrą sprawę zaczyna się ten proces? No bo na pewno nie z pierwszym treningiem nowego sezonu, kiedy przychodzi zawodnikom zmagać się już na tym jedenastoosobowym boisku.
Tak naprawdę przechodzimy go płynnie z piłki dziewięcio do jedenastoosobowej, nie wyróżniamy go właśnie z jednego dnia, bo cały czas trenujemy tak samo i tak jak mówiłem wcześniej, zmienia się tylko nasze boisko, które jest dłuższe. Tak naprawdę z, tak z problemów, znaczy z problemów, z wyzwań, jak, jakie zawodnicy mm, muszą zrozumieć, to że tutaj e, piłka staje się szybsza, są większe przestrzenie, więc tak naprawdę w razie straty piłki trzeba szybciej reagować.
Jak zmieniają się treningi przy tym przejściu z piłki dziewięć na jedenastoosobową? No bo chyba chociażby intensywność musi wzrosnąć, żeby zawodnicy byli przygotowani na pokonywanie tych większych dystansów.
Intensywność sama w sobie się nie zmienia, e, zmieniają się tylko odcinki dłuższe do pokonania przez przeciwników, e, gdyż wiadomo, że boisko w piłce jedenastoosobowej jest dłuższe niż w, in-, niż w innych kategoriach wiekowych, e, dlatego zawodnicy muszą się szybko przystosować do pokonania e, tych dystansów, na dłuższy, dłuższych dystansów i zarówno z piłką, jak i ruchu bez piłki.
To przypomnijmy jeszcze w kwestii formalnej te różnice między piłką dziewięcio a jedenastoosobową.
Tak naprawdę zmienia się bramka z, z pięciometrowej na siedmiometrową. Dodatkowo wcześniej graliśmy do szesnastek w piłce dziewięcioosobowej. Teraz tak naprawdę boisko wydłuża się o trzydzieści dwa metry, dokładnie trzydzieści trzy, bo pamiętajmy, że pole karne ma dokładnie szesnaście i pół metra. No i zmienia się waga piłki oraz wielkość. Z piłki czwórki przechodzimy na piłkę o rozmiarze numer pięć i to jest takie największe wyzwanie dla zawodników, gdyż ta piłka jest cięższa i mają problemy na początku z kopnięciem jej, z podaniem, trzeba u-, użyć więcej siły. W naszej kategorii wiekowej w C dwa jeszcze nie ma zmian, ilości zmian, są cały czas zmiany lotne, więc ten przepis się nie zmienia. Jeżeli jest, gramy w Centralnej Lidze Juniorów, czyli w rocz-, w kategorii C jeden, dopiero wtedy pojawiają się już zmiany ilościowe.
Co jest najtrudniejszego z punktu widzenia trenera? To są te kwestie taktyczne w związku z wyjaśnieniem jakby z nowych zadań, no bo wiadomo, że jak jest dwóch zawodników więcej, no to i zmieniają się te zadania na boisku.
Tak, zmieniałem się pod tym względem, że trzeba szy-, e, szybciej, e, zrozu-, zrozumieć daną sytuację. E, troszkę wychodzi już mniej prowadzenia piłki, a więcej już takiej gry zespołowej. I tak naprawdę mm, musimy pamiętać, że piłka jedenastoosobowa to jest poruszanie się bez piłki w ponad dziewięćdziesięciu pięciu procentach. E, więc zawodnik musi być cały czas skoncentrowany i c-, je-, cała gra, filozofia polega na tym ruchu bez piłki.
Czyli w tym momencie większą rolę zaczyna odgrywać to tak zwane czytanie piłki, tak zwany przegląd pola.
Tak, zgadza się. Zwracamy uwagę na szybkość zmieniania ciężaru gry, czyli przeniesienia piłki z jednej na drugą stronę, żeby stworzyć sobie wo-, dodatkową wolną przestrzeń, gdyż nie ukrywajmy, większość drużyn przeciwko gra, nami gra pressingiem niskim i średnim i mamy bardzo mało przestrzeni w tej strefie wysokiej i musimy tam mocno przyspieszać grę, grając na jeden, dwa kontakty.
To jest ten symboliczny moment, kiedy kończy się zabawa z piłką, to przejście z piłki dziewięcioosobowej na jedenastoosobową, a zaczyna się już coś więcej.
Nie, jeszcze nie traktujemy tego tak. Staramy się zawodnikom na spokojnie, e, zaadaptować się do tej piłki jedenastoosobowej, gdyż niektórym zawodnikom przychodzi to z dnia na dzień, niektórzy potrzebują troszkę więcej czasu. Miesiąc, dwa, czasami pół roku, rok. E, dla, jesteśmy cierpliwi dla wszystkich, gdyż znamy swoją, e, metody treningowe i wiemy, że wszyscy zawodnicy powinni dać radę.
To jak w tym roku przebiega ten proces w przypadku rocznika dwa tysiące dziewięć?
E, w dwa tysiące dziewiątym zarówno jak i w dwa tysiące dziesiątym, e, przebiega dobrze. Pamiętajmy, że dwa tysiące dziewiąty zaczynał już rok temu w piłce jedenastoosobowej, e, gdzie grali z zespołami z dwa tysiące ósmego rocznika. Mm, wtedy było zderzenie się taką bardziej fizyczną piłką i z tym mieliśmy problem. E, z kolei w dwa tysiące dziesiątym roczniku, e, zawodnicy są o większym, mm, potencjale motorycznym, dlatego im to sprawia troszkę, e, dlatego jest im łatwiej zaadaptować się do tej piłki jedenastoosobowej.
Naszym gościem był Marcin Krasnopolski, trener Akademii Ł K S. Życzymy powodzenia już na tych jedenastoosobowych boiskach.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.